Cześć, mam na imię Agnieszka, lubię gadać do telefonu, a to jest cykl Mama na spacerze. Dlaczego nie publikuję wizerunków moich dzieci? Tytułem wstępu: ja jestem mamą dwójki, moja starsza ma 2,5 roku, a moja młodsza córeczka wędruje ze mną w wózeczku, ma 2 miesiące. Dlaczego nie publikuję wizerunków moich dzieci, ich zdjęć? Dlaczego nie mówię, jak mają na imię? A także dlaczego opowiadam o nich, stosując ogólniki? W ostatnim odcinku mówiłam o poradach i o poradnikach. No i jako przykład podawałam trudne zachowania mojego dziecka, ale właśnie mówiłam cały czas ogólnie o trudnych zachowaniach mojego dziecka i ogólnie mówiłam o sposobach, którymi mogłabym te zachowania jakoś ukrócić, złagodzić czy wyeliminować. Nie powiedziałam jednak konkretnie, jakie to zachowania sprawiają mi problem i w jaki konkretnie sposób staram się działać. Ten brak konkretów może wydać się zaskakujący, no i przez to ta historia mogła wydać się trochę nieciekawa, właśnie mało w niej mięsa. Natomiast już tłumaczę, dlaczego tak właśnie zdecydowałam się o tym opowiedzieć. Otóż robię to z szacunku dla moich dzieci. Uważam, że jedną z powinności rodzicielstwa bliskości jest... O, komar. Komar nie jest tym powinnością. <laughs> Jedną z powinności jest dbanie o prywatność dzieci, szanowanie ich prywatności i stworzenie im bezpiecznego miejsca na świecie, w którym one mogą wyrażać emocje swoje, w którym mogą zachowywać się w różny sposób, a ja jako rodzic będę próbowała je wesprzeć, a nie będę szła teraz do internetu i żaliła się obcym ludziom na właśnie te zachowania i zastanawiała się, w jaki sposób ja mogę teraz moje dziecko zmienić, wychować, co mogę z nim zrobić. Ja jestem dorosła, mam 35 lat, a zastanawiałam się kilka dobrych miesięcy, czy w ogóle zaczynać mój profil, czy zaczynać w ogóle działanie w internecie i czy zaczynać mój cykl Mama na spacerze. Miałam już ponagrywanych kilka odcinków, miałam już je zmontowane, a ciągle zastanawiałam się, czy w ogóle zacząć publikować, ponieważ wiem, że są różne konsekwencje, mogą się wydarzyć różne konsekwencje właśnie tego działania. Dzieci nie są tego świadome. I takie małe moje dzieci, dwumiesięczne czy dwuipółletnie, w ogóle nie wiedzą, co to jest internet i w ogóle nie są świadome, że mama cokolwiek nagrywa i o czymkolwiek mówi. Ale one kiedyś dorosną. I nawet takie 7-8-letnie dziecko, które mi powie, tak mamo, możesz wszystko opowiadać, możesz pokazać moje zdjęcie, ale fajnie, że nasze zdjęcie jest w internecie, może nie być do końca świadome wszelkich konsekwencji, które w przyszłości mogą zaistnieć z tego faktu, że te zdjęcia są. Tych konsekwencji jest dużo.
Już nie mam nawet na myśli konsekwencji związanych z cyberprzestępczością, która się rozwija i w dobie sztucznej inteligencji jest coraz bardziej zmyślna, ale takich konsekwencji społecznych albo też psychologicznych i emocjonalnych. Na przykład być może dziecko, taki nastolatek, wcale nie będzie zadowolone, że jego pokój, który ma być jego azylem, jest gdzieś tam dostępny w internecie i każdy może sobie obejrzeć jego zabawki, jego książki, jego łóżko, co dla nas może wydawać się dorosłych takie dziwne, chociaż pewnie nie dla wszystkich, natomiast dla nas takie naturalne, no co to, to jest zwykły pokój, dla niego to jest może jego miejsce na ziemi i być może wcale nie chce, żeby wszyscy je oglądali. Być może również za kilka lat rówieśnicy wyciągną te filmy i z rzeczy, które nam się wydają dosyć naturalne, normalne, no bo mówimy o trudnych zachowaniach, ale to są zachowania, które ma co drugi, jak nie więcej, dwulatek, więc o czym my mówimy? Być może ktoś wyciągnie jakieś dziwne rzeczy, wnioski z tych filmików i będzie to pretekst do jakiegoś wyśmiewania się, do jakiejś oceny. Pamiętajmy, że dzieci są bardzo niedojrzałe i że potrafią naprawdę być bezlitosne i okrutne i potrafią naprawdę z rzeczy, które dla nas wydają się takie normalne, naturalne, robić dużą sprawę. Dla nich niektóre rzeczy, które nam się wydają normalne, mogą być wstydliwe. No i teraz mamy nastolatka, który ma pewne być może już problemy jakieś takie emocjonalne, no związane z dorastaniem, takie problemy, które są jak najbardziej naturalne dla tego wieku. Trudno im się odnaleźć w grupie rówieśniczej, no i nagle jest cały materiał w sieci o tym, jakim on był dzieckiem. No i matka, która do obcych ludzi narzeka albo mówi, że no robił to, robił siamto i robił owamto. Albo też masa jego zdjęć z różnych sytuacji życiowych, czy jak się pobrudził, czy jak się nie pobrudził, może był na nocniku, oczywiście to już jest jakieś ekstremum, ale tak naprawdę nie każdy chce, żeby jego zdjęcia, nawet najładniejsze, były w internecie. I jak mówię, może siedmiolatek, ośmiolatek powie, tak mama, publikuj, ale być może to samo dziecko za 5-6 lat będzie z tego niezadowolone. Wydaje mi się, że takie decyzje powinno się już podejmować, jak ma się trochę więcej świadomości. Jak również, no jeżeli dziecko samo chce, dziecko, no nastolatek chce już publikować swoje zdjęcie, to robi to po swojemu, jakoś według swojej kontroli. Potem i tak pewnie za 5 lat będzie się z tego wstydził. Nie wiem, czy wy też mieliście swoje blogi albo fotoblogi w liceum i czy <laughs> byście byli bardzo zadowoleni, gdyby teraz ktoś to przeczytał. Jeżeli ktoś ma więcej do siebie dystansu, to pewnie się śmieje, ale niektórzy z Was być może czują jakieś takie ciarki żenady, co jest naturalne, ponieważ wiek licealny jest taki dosyć newralgiczny. Poza tym uważam, że opowiadanie o kimś, kto nie jest w stanie powiedzieć swojej wersji, kto nie jest w stanie się obronić, powiedzieć, że hej, halo, ale ty się mylisz, jest po prostu nieeleganckie. Ja pamiętam taką sytuację, o której też opowiem ogólnikami właśnie z tego powodu, o którym teraz mówię. Kiedy miałam 9 lat, pewna osoba dorosła zarzuciła mi kłamstwo, a ja mówiłam prawdę. I ta osoba była przekonana, że kłamie, no a ja właśnie mówiłam prawdę, więc cały czas powtarzałam swoją wersję. Kiedy ta osoba bardzo oczekiwała ode mnie, żebym przyznała się do kłamstwa i była coraz bardziej zezłoszczona, kiedy trwałam przy swoim. Pamiętam moje emocje. Pamiętam, jak bardzo czułam się niesprawiedliwie, że nagle ta osoba mi nie wierzy, że nie ma do mnie zaufania. Ja zazwyczaj nie kłamałam. Być może kiedyś, jak byłam zupełnie mała, no to przechodziłam taki rozwojowy moment kłamstwa, chociaż ja tego nie pamiętam. Ale w wieku 9 lat ja raczej nie kłamałam. Ja w ogóle za bardzo nie kłamię, ponieważ nie umiem tego robić. Więc ja nigdy nie kłamałam, a tutaj nagle było mi zarzucone kłamstwo i ta osoba była bardzo, bardzo na mnie zła. I teraz wyobrażam sobie sytuację, w której nagle ta osoba po tej całej sytuacji nagrywa filmik w internecie i mówi, no teraz właśnie miałam taką sytuację z jednym dzieckiem, które kłamało, szło w zaparte, a ja nie wiedziałem, co z tym fantem zrobić. I ja już wtedy czułam się niesprawiedliwie, że ta jedna osoba myśli, że kłamie, kiedy nie kłamie. Bardzo mocno to pamiętam aż do teraz, a już mam, jak już mówiłam, 35 lat. Gdyby się okazało, że nagle bardzo wiele osób zna tę wersję tamtej osoby, a ja nie mogę się obronić, nie wiem, no to byłoby bardzo, bardzo trudne emocjonalnie dla mnie przeżycie. Być może w tamtym momencie bym o tym nie wiedziała, bo bym nie miała do tego dostępu. Ale gdybym dowiedziała się za 5 lat, no to co, po 5 latach nie nagram przecież sprostowania, nie, ta osoba się myliła. Ja miałam rację. Oczywiście po latach mogę porozmawiać już z tą osobą i ona już teraz mi uwierzy, bo ja już nie mam żadnego interesu, żeby kłamać, <laughs> więc teraz już ta osoba zrozumie swój błąd. No ale wszystkie osoby, którym by o tym opowiedziała, już o tym się nie dowiedzą. No i teraz mają o mnie jakąś opinię, która zupełnie jest nieprawdziwa. No i właśnie też jest to, Czego ja się boję? Bo ja w jakiś sposób interpretuję zachowania moich córek, no może tej młodszej jeszcze mniej, ale tej starszej już zaczynam interpretować według tego, co mi się wydaje, albo według tego, co czytam w poradnikach, według jakiejś tam mojej też obserwacji, ale być może ja się mylę. No i oczywiście moja córka ma 2,5 roku, więc ona sama pewnie nie zna swoich motywacji w pewnych kwestiach, a nawet jeżeli ona za 5 lat nie będzie ich pamiętać. I ona może akurat takiego poczucia niesprawiedliwości nie będzie miała akurat w tym wieku, no ale mimo wszystko potem ona będzie starsza. No i być może opowiedziałam o niej w zupełnie nieprawdziwy sposób, a ona nie jest w stanie temu zaprzeczyć. Na przykład dużo rodziców mówi, że ich dziecko, takie małe, wymusza albo manipuluje. Bardzo nie lubię, <laughs> jak ktoś mówi, że dziecko, które ma 1,5 roku, manipuluje, bo takie dzieci małe nie potrafią tego robić, albo że wymuszają. No i ale właśnie to jest to, co nam się wydaje rodzicom, że to jest manipulacja. Nam się czasami wydaje, że dziecko działa złośliwie, albo że dziecko specjalnie chce sprawić nam przykrość. Małe dziecko nie ma aż tak rozwiniętej emocjonalności albo rozwiniętej teorii umysłu. Ono aż tak bardzo nie potrafi nawet sobie wyobrazić tego, co my potrafimy czuć. Nie ma tej empatii jeszcze. Ono nie chce nas specjalnie, nie wiem, sprawić nam specjalnie przykrości, bo nie ma jeszcze takich narzędzi. Natomiast właśnie no teraz można opowiadać coś z perspektywy dorosłego w zupełnie błędny sposób. No i już ta łatka do tego dziecka przylgnie. I oczywiście wiele dorosłych powie, no dzieci tak mają, to jest po prostu dziecko. I jakoś może nie będą specjalnie oceniać tego konkretnego dziecka no, jako, nie wiem, złej osoby, ale być może w przyszłości jego rówieśnicy już tak, ponieważ dzieci tego nie rozumieją. Więc w związku z tym uważam, że <laughs> zupełnie nieeleganckie jest opowiadać nawet o swoich dzieciach, a może przede wszystkim o swoich dzieciach w jakiś taki bardzo szczegółowy sposób w internecie. No i teraz, no właśnie, co z tym zrobić? Ponieważ jest teraz taki trend, żeby mówić o tym rodzicielstwie i również o tych trudach. I z jednej strony jest to bardzo potrzebne, ponieważ my rodzice słyszeliśmy o tym, że rodzicielstwo jest tylko piękne, jest łatwe, że matki wiedzą, co robić od razu, że jest coś takiego jak instynkt taki macierzyński, ale nawet nie chodzi mi o sam instynkt macierzyński, ale że instynkt nam podpowiada, co robić, jak się opiekować dzieckiem.
I czasami wcale to się nie pojawia. Okazuje się, że macierzyństwo bywa trudne. Okazuje się, że nawet korzystanie z porad nie jest gwarantem sukcesu. Bardzo dobrze, że tworzymy sobie taką przestrzeń wsparcia. Znajdujemy innych rodziców, którzy mają podobne problemy i okazuje się, że to nie my jesteśmy tacy nieudolni, tylko po prostu rodzicielstwo bywa trudne i trzeba się go nauczyć. A uczymy się chyba całe życie. Więc z jednej strony jest to bardzo dobre, wspierające, myślę, że dobre dla naszej psychiki, ale jednocześnie myślę sobie, że czasami idziemy o krok za daleko, bo trochę zapominamy o komforcie i o emocjach naszych dzieci, które przecież powinny być dla nas najważniejsze. Zaraz mi się dostanie za to, że powiedziałam, że powinny być najważniejsze, a co z naszym komfortem, no ale jednak nie kosztem komfortu czy emocji naszych dzieci. I tak jak możemy mówić o tym, że rodzicielstwo bywa trudne i że ma swoje wyzwania, tak wydaje mi się, że narzekanie na swoje dziecko i mówienie konkretnie, co ono zrobiło tak i tak, a co zrobiłam ja, i opisywanie całego dnia ze szczegółami, a potem jeszcze, nie wiem, okraszenie tego jakąś tam fotografią, nawet i wesołej rodzinki, no ja uważam za przekroczenie granicy osobistej mojego dziecka. I myślę, że dużo osób się ze mną nie zgodzi, patrząc na to, jak wygląda wiele profili. Dlatego właśnie ja chcę ograniczyć jakieś takie konkretne informacje o moich dzieciach. Nie chcę pokazywać ich twarzy, nie chcę mówić, jakie mają imiona. Myślę, że to też może być trudne, jeżeli dziecko zaczyna być nagle rozpoznawalne z internetu, jeżeli ktoś je zna z Instagrama. Ja tutaj akurat mam malutki profil, więc pewnie jakaś taka sława na mnie grozi, ale mimo wszystko uważam, że gdzieś tam w jakimś tam chociażby małym zakresie nadal może to być niekomfortowe dla dziecka. Nie wiem, ciekawe jakie są badania, czy są jakieś badania na temat tego właśnie, jak taka rozpoznawalność wczesna wpływa na psychikę dzieci. Ale moja zasada nie dotyczy tylko moich dzieci, ale także mojego męża, także moich przyjaciół, mojej całej rodziny. Więc jeżeli będę tutaj mówiła o jakichś takich większych konkretach, o jakiejś innej osobie, to na pewno na początku ją zapytam, czy w ogóle mogę poruszyć taki temat, czy mogę dać taki przykład, albo przed nagraniem, albo przed publikacją, ponieważ bardzo bym nie chciała, żeby ktoś teraz poczuł się źle. Ja też bym się poczuła źle, gdyby ktoś nagle opowiedział o mnie w takim kontekście na swoim profilu. No i właśnie, ja bym się teraz nie mogła w żaden sposób obronić. <laughs> Nawet gdyby wcale to, co mówi, nie byłoby złe samo w sobie, ale na przykład byłoby błędne. Nie chcę, żeby ktoś zarzucił mi, że nie mówię pewnych rzeczy dlatego, żeby wypiększyć moje macierzyństwo. To nie z tego wynika.
Już myślę, że to wyjaśniłam. Dajcie mi znać, co Wy na ten temat sądzicie i gdzie według Was przebiega ta granica, kiedy rzeczywiście możemy się czymś podzielić z ludźmi i jest to w porządku, a gdzie jednak zaczynamy już okazywać brak szacunku względem drugiej osoby, o której opowiadamy właściwie za jej plecami. Dajcie znać. Pozdrawiam Was serdecznie.